Dzień dobry, witamy Państwa. Rozpoczynamy audycję Prezydencki Kwadrans. Ze mną prezydent miasta Anna Mieczkowska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani prezydent, dzisiaj rozpoczniemy od ważnego tematu, który już tak naprawdę dotarł do mieszkańców Kołobrzegu, do rodziców. Chodzi o strajk nauczycieli. Pojawiają się takie informacje, między innymi w kołobrzeskich przedszkolach pojawiły się już informacje o tym, że faktycznie może być problem z opieką nad dziećmi od 8 kwietnia. Mamy jakiekolwiek rozwiązanie dla rodziców, którzy pracują i mimo że tam są wypisane sposoby, którymi można jakby się ratować, to jednak nie wszyscy rodzice będą mogli z tych sposobów skorzystać.
Tak jest rzeczywiście. Przeprowadzone zostało w naszych szkołach referendum i wynika z informacji, które uzyskaliśmy od dyrektorów szkół, bo zaprosiliśmy dyrektorów wszystkich naszych jednostek oświatowych na spotkanie w poniedziałek i takie spotkanie będzie jeszcze prawdopodobnie albo jeszcze w tym tygodniu, albo w przyszłym tygodniu w poniedziałek. Wynika, że około 98% nauczycieli przystąpi do strajku szkół i przedszkoli. <clears throat> I teraz my podjęłyśmy starania o to, aby zagwarantować opiekę dzieciom, ale to będzie możliwe w przypadku dzieci w wieku szkolnym, zakładam, ponieważ te maluszki, no jednak one wymagają zupełnie innej opieki i tu prócz opieki jeszcze wyżywienia całodziennego, te dzieci, te maluszki jeszcze na przykład śpią też w przedszkolach, więc to jest zupełnie inna forma opieki. Natomiast staramy się zapewnić opiekę przynajmniej tu, gdzie możemy, czyli wspólnie z Regionalnym Centrum Kultury, Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, Biblioteką Miejską, ale i nasze świetlice, które funkcjonują w różnych miejscach naszego miasta, prawdopodobnie zostaną zaangażowane, by zagwarantować opiekę tym dzieciom, których rodzice nie będą mogli zająć się. My mówimy tu o dniu 8 kwietnia. Jest to ten dzień, kiedy no, wynika z tych wszystkich informacji, że 8 kwietnia nauczyciele przystąpią do strajku. Przypomnę może jeszcze 27 marca ma być podjęta uchwała Związku Nauczycielstwa Polskiego, więc <clears throat> do tego czasu tak naprawdę wszystkie te informacje, którymi my dysponujemy, są to informacje pozyskane od dyrektorów, no bo dyrektorzy również muszą zagwarantować opiekę, a będzie to bardzo trudne, jeśli prawie wszyscy nauczyciele będą strajkowali. Mówimy 8, 9 prawdopodobnie, bo 10 rozpoczynają się egzaminy, więc to jest kolejny problem dla nauczycieli, ale również i dla rodziców, bo rodzice zaczynają do nas już też zgłaszać się z pytaniami, co będzie, jeśli nie będziemy w stanie zagwarantować Dostatecznej ilości osób, które będą mogły wchodzić w skład zespołów egzaminacyjnych. To jest jeszcze przed nami. Trzeba poczekać cierpliwie do tego momentu, aż ZNP podejmie taką uchwałę. Wtedy będziemy znowu z nauczycielami dyskutowali, będziemy musieli znaleźć po prostu jakąś metodę, aby ci rodzice, którzy nie mogą zaopiekować się, aby się jednak mogli to dziecko pozostawić pod opieką. Więc mówię, nie wiem dokładnie, ile dni potrwa strajk, więc trudno jest to mówić o jakichś długofalowych działaniach. Również z dyrektorami przedszkoli rozmawialiśmy na ten temat, bo to jest rzeczywiście kłopotliwa sytuacja. Myśmy wypracowali i przekazaliśmy informacje do dyrektorów przedszkoli, aby uprzedzać rodziców, żeby rodzice nie byli zaskoczeni, bo nie wszyscy rodzice interesują się na bieżąco i na bieżąco śledzą sytuację, jaka ma miejsce w tej chwili w kraju, jeżeli chodzi o plany związane ze strajkiem. Więc trzeba po prostu dostatecznie szybko do rodziców dotrzeć, aby rodzice wiedzieli, że istnieje taka możliwość, że tego 8, powiedzmy sobie, kwietnia, czyli w poniedziałek, nie będą mogli odprowadzić dziecka do przedszkola. Kwestia jeszcze kilku dni i na pewno ta sytuacja będzie już jasna i wtedy już będziemy podejmowali konkretne działania.
Ale jeżeli, tak jak Pani mówi, bo jeżeli w przypadku dzieci ze szkół podstawowych jeszcze można w jakiś sposób przynajmniej częściej zagwarantować opiekę, tak w przypadku przedszkolaków, no to już jest kłopot.
Będzie to niezwykle trudno, bo to są małe dzieci, są to dzieci, przypomnę, również 3-letnie, 3,5-letnie. To są dzieci, które wymagają nie tylko opieki, ale również one potrzebują mieć zorganizowane miejsce do spania, bo jeszcze leżakują te maluszki, no i muszą mieć zagwarantowane posiłki. A ja przypomnę, będą pracowali nie tylko nauczyciele, będą pracowali wszyscy, strajkowali wszyscy pracownicy oświaty. Więc jest to temat, z którym będziemy musieli się jeszcze zmierzyć, ale jesteśmy w stałym kontakcie z dyrektorami. Dyrektorzy wiedzą doskonale, jak wielkie jest to wyzwanie, no i wiedzą doskonale, że ta wielka odpowiedzialność jednak też spoczywa na ich ramionach, bo to jednak oni muszą zorganizować i tak przede wszystkim przygotować rodziców i uczniów, ale również i te malutkie dzieci, aby po prostu 8 kwietnia nie było to na tyle dobrze przygotowane, żeby po prostu nie było chaosu i żeby rodzice wiedzieli już, że jeśli 8 nie będzie to przedszkole, powiedzmy sobie, przyjmowało dzieci, no to rodzice albo będą mogli sobie, jeśli będą mogli oczywiście sobie wziąć na ten dzień opiekę, bo takie prawo im przysługuje, no to co dalej, prawda? Więc to jest temat i na pewno będziemy opinię publiczną o tym jeszcze informowali.
Będziemy wracać do tematu.
Tak, na pewno.
Pani prezydent, to teraz przejdziemy do sesji, która się odbyła. Podjętych zostało kilka ważnych uchwał. Taka sesja burzliwa, no, kilka takich sytuacji zaskakujących, można powiedzieć, się wydarzyło, ale takie ważne punkty.
Trzebiatowska 5, plan zagospodarowania został przyjęty ponownie.
Tak.
Baszta Lądowa, będzie Pani kupować basztę lądową, tak powiem. Schronisko ma być modernizowane, to też pokłosie tej sesji.
Tak. No w ogóle chciałabym w kilku zdaniach może skomentować, że rzeczywiście te sesje Rady Miasta, one przybierają zupełnie, moim zdaniem, zmierzają w takim niepożądanym kierunku, bo tak naprawdę coraz mniej tam jest dyskusji merytorycznych, coraz więcej emocji i coraz więcej takich sytuacji, które po prostu nie powinny mieć miejsca, bo ja uważam, że powinniśmy pochylać się nad problemami mieszkańców w sposób merytoryczny, dyskutować, ale dyskutować na argumenty, a nie wymieniać się różnymi komentarzami, które naprawdę niczego dobrego nie wnoszą do tej dyskusji, do tej debaty publicznej. Mieszkańcy to obserwują i tak naprawdę po na przykład 40 czy 50 minutach wzajemnych oskarżeń, czy też wzajemnego przerzucania się nie merytorycznymi argumentami, tylko oceną danej sytuacji, mieszkaniec, który ogląda i który chciałby wiedzieć, jakie decyzje podejmują radni Rady Miasta tej kadencji w ich ważnych sprawach, w zasadzie można pogubić się i trudno jest później oczekiwać, żebyśmy my, no, że tak powiem, budzili zaufanie wśród mieszkańców naszego miasta, jeżeli podczas sesji, i był tego przykład właśnie podczas posiedzenia ostatniej sesji, że nawet dochodziło do sytuacji takich, że na koniec sesji radni wzajemnie się przepraszali, bo gdzieś tam padały słowa, które kompletnie nie miały pokrycia w faktach i już w tej końcowej fazie dochodziło do właśnie takich sytuacji, które moim zdaniem nie powinny mieć miejsca, ale kwestia...
Ale Pani prezydent, to jest tak, że Pan przewodniczący nie panuje?
Znaczy ja odnoszę takie wrażenie, że momentami tak właśnie jest, ale to jest moja ocena tej sytuacji. Nieco inaczej pracowaliśmy w sejmiku, tam również były bardzo długie posiedzenia sesji, ale tam jednak, no, wydaje mi się, że jednak więcej było tych dyskusji merytorycznych. Natomiast no, jeżeli dyskutujemy na tematy ważne dla mieszkańców, ważne dla rozwoju naszego miasta, to dyskutujmy na argumenty, spierajmy się. Zawsze można osiągnąć konsensus, można gdzieś w połowie drogi spotkać się i wczoraj doszło właśnie do takich sytuacji, jak choćby petycja mieszkańców, gdzie wszyscy jednym głosem mówimy, i to jest bardzo pozytywne, to jest warte podkreślenia, wszyscy jednym głosem mówimy, że jest potrzeba zmiany. Mieszkańcy napisali petycję. Podczas posiedzeń komisji, na których ta petycja była rozpatrywana, była dyskusja merytoryczna. Ja też popieram tę petycję i tak naprawdę zbiegło to gdzieś się w czasie, że rozpoczęłam pracę na rzecz mieszkańców Kołobrzegu. Miałam w planach rozbudowę, modernizację. Dzisiaj mamy już wypracowane jednoznaczne stanowisko, że zgodnie z intencją tych osób, które podpisywały tę petycję, zgodnie z intencją środowisk, które pracują na rzecz właśnie poprawy losu zwierząt, które na terenie naszego miasta przebywają na naszym schronisku. To schronisko jest oceniane, to miejsce, w którym usytuowane jest schronisko, jest oceniane jako to, w którym powinna być kontynuowana ta działalność. Ja się do tego przychylam. Zleciliśmy już opracowanie koncepcji, zapowiedziałam to radnym, zaprosiłam radnych do współpracy, do konsultacji, jeśli oczywiście będą mieli taką potrzebę, będą mieli taką wolę. 13 maja ma być przekazana nam koncepcja. Będziemy się wówczas spotykali jeszcze ze stowarzyszeniami, które mają w swojej statutowej działalności właśnie pracę na rzecz poprawy losu zwierząt w naszym mieście. Spotykałam się już między innymi z przedstawicielami Stowarzyszenia REX, Stowarzyszenia Ogon do Góry i po kolei w ten sposób właśnie ja tak sobie wyobrażam, że tak powinna przebiegać praca, że nawet jeżeli mamy różnice w poglądach, to wypracowujemy wspólne stanowisko i po prostu dbamy o to, aby później realizować te wszystkie nasze plany i zamierzenia.
Pani prezydent, teraz zmienimy temat i przejdziemy do przetargu na śmieci, bo otwarcie ofert już nastąpiło. I ważna informacja dla mieszkańców, co się zadziało w związku z tym.
Bardzo ważna informacja dla mieszkańców. Mam dobrą wiadomość, aczkolwiek ta procedura jeszcze nie została zakończona, ale wpłynęła jedna oferta. Jest to oferta Miejskiego Zakładu Zieleni i to jest ta oferta, na którą tak naprawdę myślę, że mieszkańcy czekali, bo wszyscy pamiętamy te czasy, kiedy Zieleń Miejska zajmowała się oczyszczaniem miasta, wywożeniem odpadów i wtedy po prostu mieszkańcy, ja również mieszkam w Kołobrzegu, ja również uważam, że wtedy nie budziło to zastrzeżeń. Dzisiaj mamy taką sytuację, że jeszcze weryfikujemy dokumentację, natomiast wpłynęła jedna oferta i najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, że podpiszemy już wkrótce umowę z Zielenią Miejską, także po kilku miesiącach zamieszania, perturbacji wracamy do tego punktu, kiedy po prostu nasza spółka zatrudniająca naszych mieszkańców będzie realizowała usługę na rzecz naszych mieszkańców.
Teraz jeszcze chciałam zapytać o spotkanie dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 z prorektorem Wyższej Szkoły Morskiej ze Szczecina.
Tak, to bardzo dobra wiadomość, proszę Państwa. Okazuje się, że i to jest też taki właśnie bardzo pozytywny efekt też dyskusji prowadzonej podczas Komisji Oświaty, kiedy to rozważaliśmy możliwość, aby nasze szkoły, nieco większy akcent w naszych szkołach położyć na rozwój kultury fizycznej i sportu. I między innymi właśnie rozmawialiśmy na temat szkoły podstawowej numer 1. Ja miałam taką propozycję i ona zyskała zainteresowanie ze strony pani dyrektor.
I już od tego semestru prowadzone są zajęcia z żeglarstwa. Są to teraz, jeszcze w tym półroczu, w tym drugim półroczu, zajęcia międzywydziałowe, czyli międzyoddziałowe, czyli uczestniczą w tych zajęciach uczniowie od klasy drugiej do klasy ósmej. Są to zajęcia prowadzone oczywiście w formie zajęć pozalekcyjnych, są to zajęcia na basenie, ogólnorozwojowe, z wiedzy o żeglarstwie. Cieszą się naprawdę dużym zainteresowaniem. No i pani dyrektor postanowiła, że skoro pomysł chwycił, jest zainteresowanie ze strony rodziców, ze strony uczniów, no to czemu nie spróbować? I od przyszłego roku, czyli od 1 września, ruszą tam klasy o profilu żeglarskim. No, pani dyrektor wskazywała na problemy kadrowe. Nie wszyscy nauczyciele, a może raczej niewielu nauczycieli ma przygotowanie do tego, aby prowadzić tak w sposób fachowy i odpowiedzialne zajęcia z żeglarstwa, więc spotkałam się właśnie z prorektorem ze Wyższej Szkoły Morskiej ze Szczecina. Podpiszemy już wkrótce porozumienie. Odbyły się dwa spotkania, podczas których wskazaliśmy na nasze potrzeby. Przedstawiciele Szkoły Morskiej mają przecież tu, przypomnę, ośrodek przy ulicy Mazowieckiej jest ośrodek szkoleniowy, który może być wykorzystywany między innymi dla doskonalenia nauczycieli, ale również ze strony Szkoły Morskiej padła taka propozycja, że dobrze byłoby również zainteresować rodziców uczniów, którzy będą w takich klasach, żeby po prostu gdzieś ta idea żeglarska była krzewiona również przez, że tak powiem, we wszystkich możliwych aspektach. I myślę, że rodzice będą zainteresowani, ale również uczniowie, którzy będą już podnosili, bo wiadomo, że każdy rok nauki w takiej klasie to zdobywanie kolejnych patentów i być może również uczniowie będą chcieli skorzystać właśnie z tego dobrodziejstwa w postaci właśnie Centrum Kształcenia. To od 1 września 3 klasy, także myślę, że to zainteresowanie jest duże i myślę, że idąc tym tropem kolejne szkoły w Kołobrzegu będą chciały zainteresować swoją ofertą i będą wypracowywały różne możliwości, takie wykraczające poza ten ramowy plan, który jest zaoferowany na co dzień. Czyli być może będą to klasy o jeszcze innych profilach, być może sportowych, być może artystycznych. Czekam na propozycje. Ten pierwszy krok został już uczyniony. Szkoła Podstawowa numer 1 rozpoczyna już od września klasy z profilami żeglarskimi.
I kończąc naszą dzisiejszą audycję, chciałam zapytać o takie krótkie podsumowanie 74. rocznicy walk o Kołobrzeg i zaślubin Polski z morzem, tych wszystkich uroczystości, wydarzeń, które działy się w Kołobrzegu.
To bardzo wzruszające dla nas wszystkich, myślę.
Szczególnie wtedy, kiedy przyjeżdżają do nas ludzie, którzy walczyli o Kołobrzeg, którzy uczestniczyli w tych dramatycznych wydarzeniach. Przyjechało do nas w tym roku kilku już zaledwie uczestników walk o Kołobrzeg. To są już dzisiaj ludzie, którzy mają już ponad 90 lat, ale są pełni energii, pełni takiej pasji przekazywania kolejnym tym młodszym pokoleniom wiedzy właśnie na temat tego, co miało miejsce w marcu 1945 roku. Rozmawiałam z wieloma z nich. Planujemy już 75. rocznicę, czyli planowaliśmy już wspólnie gdzieś tam rozmawiając, jak powinny wyglądać te obchody. Na pewno chciałabym jeszcze bardziej położyć akcent na to, by młode pokolenia miały szansę porozmawiać z tymi ludźmi, bo przecież oni na co dzień nie mieszkają w Kołobrzegu, więc ten kontakt jest nieco utrudniony. Zaproponowałam i rzeczywiście wszyscy ci panowie, akurat bo byli to sami panowie, stwierdzili, że bardzo chętnie spotkają się z kołobrzeską młodzieżą. Jeśli zdrowie im na to pozwoli, to zdeklarowali, że w przyszłym roku będziemy po prostu również jeszcze zorganizujemy na pewno kilka takich spotkań, bo młodzież, uważam, że nie ma lepszej nauki historii niż ta historia opowiedziana przez świadków wydarzeń. Też chciałabym bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Kołobrzegu, bo naprawdę zainteresowanie różnymi wydarzeniami, które miały miejsce przez cały miniony weekend, było ogromne. Bój o Kołobrzeg, tak naprawdę ilość osób, które oglądały to przedstawienie, przerosła nasze oczekiwania. Myślę, że organizatorzy również są bardzo zadowoleni, bo rzeczywiście przyszło tam mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi z Kołobrzegu, mnóstwo turystów. Jest to poza tym, że rzeczywiście mogliśmy sobie obejrzeć, wysłuchać i obejrzeć tego i doświadczyć tego tak po prostu namacalnie, siedząc tam na plaży, doznać też, przeżyć te emocje, które prawdopodobnie nie odzwierciedlają tego, co działo się w marcu 1945 roku, ale mogliśmy po prostu zobaczyć, jak to wyglądało, poczuć właśnie ten klimat. No i o 16:00 spotkaliśmy się na cmentarzu, na zgromadzeniu patriotycznym. To również bardzo wzruszający moment. Przyjechało wielu wspaniałych gości. No i goście najważniejsi, kombatanci, uczestnicy walk o Kołobrzeg. Wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję za to, że przyszliście, że byliście razem z nami, że wszyscy raz jeszcze przeżyliśmy wspólnie to wielkie wydarzenie. I jeszcze raz dziękuję.
A ja dziękuję Pani za dzisiaj. Prezydent miasta Anna Mieczkowska była moim i Państwa gościem. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.